Wchodząc, zachowywaliśmy się jak przystało na prawdziwych cwaniaków. Ale szybko zmieniliśmy nastawienie. Już po pierwszym tygodniu lekcji chodziliśmy jak w zegarku, a wszystko za sprawą zajęć języka polskiego. Za każdym razem powtarzaliśmy sobie przed lekcją.
Chłopaki nie płaczą, chłopaki nie płaczą.
Ale wchodząc do klasy, każdy z nas miał pełne gacie. Usiedliśmy w ławkach i weszła pani. Usiadła za biurkiem i powiedziała.
No to co, pytamy dzisiaj?
Wzięła dziennik i powtarzała.
Jakub Kuszpil, do odpowiedzi.
Kiedy to usłyszałem, spojrzałem na biednego Jakuba i powiedziałem. Gdy wstał, chcąc dodać mu odwagi, zaśpiewaliśmy
Szczęśliwej drogi już czas.
i poszedł. Na samym początku już był na przegranej pozycji. Pierwsze pytanie, a on nic, drugie pytanie, a on nic. Po trzecim pytaniu Kuszpil rzekł.
Chcesz, żebym odpowiedział? Powiem ci, że ja do końca nie wiem sam. Tyle mogę odpowiedzieć.
Cóż, po tych słowach był świadomy, co się stanie. Po ciężkim boju wrócił do ławki, a pani zapytała. Po tym momencie podniósł się Adrian. Poszedł jak w ogień, szło mu dobrze, jednak i on poległ, nie dając już rady, błagał o litość, ale pani powiedziała. I co by tu zrobić? Adrian musiał pogodzić się z oceną. Jakiś cudem dotarliśmy do drugiej klasy. Przypominam sobie lekcję fizyki z panią Katarzyną Malik.
O kurde Kasia,
Obok mnie siedział Kamil, kompletnie zauroczony w nim. Gdy tylko ją widział, zawsze powtarzał. Pani zaczęła coś mówić przy tablicy, a Kamil po chwili powiedział.
Jego anioła głos usłyszałem i powiedziała:
Felskowski do odpowiedzi.
Nie wiadomo dlaczego, poszedł jak w niebo wzięty. Stanął przy tablicy i czekał na rozkaz. Pani Katarzyna nie zdążyła dobrze zadać pytania, a on już jej odpowiedział. Wtedy pani powiedziała. A w niego jakby coś strzeliło i błagając cienkim głosem rzekł. Po tych słowach załamany wrócił do ławki, dodając mu otuchy, powiedziałem. A on spojrzał na mnie i powiedział.
Powiedz, powiedz czemu.
Nie wiedząc, co odpowiedzieć, odparłem. Musiał się z tym biedak pogodzić, i tak minęła lekcja fizyki. Nie wiadomo kiedy, a byliśmy w trzeciej klasie, uśmiechem na ustach powtarzaliśmy.
Hej, za rok matura.
Siedząc w sali lekcyjnej czekaliśmy na lekcję z budownictwa z panią Iwoną Stachurską.
Chcę iść do ciebie, potem nie. Ciągle kręci, miga się, obiecuję, daję mniej. Taka aparatka z niej. Chcę do ciebie, potem nie. Ciągle kręci, miga się, obiecuję, daję mniej. Taka
Po wejściu zachowywaliśmy się trochę głośno. Pani się zdenerwowała i poprosiła Łukasza do odpowiedzi. I już na wstępie chciał się przypodobać, mówiąc.
Piękna jak róży kwiat.
Nie wzruszyło jej to, więc zadając mu pytanie dodała.
Pokaż, na co cię stać.
Łukasz oznajmił, że znowu nic nie umie, bo niby znowu pożyczył zeszyt, co wywołało u pani dość dziwną reakcję. Więc pani zapytała.
Powiedz, co wiesz na temat budownictwa.
No cóż, po tej odpowiedzi pani najwidoczniej się załamała i powiedziała. Postawiła mu jedynkę, a Łukasz uśmiechem na ustach powiedział. Pani na to. Po czym usiadł do ławki, a pani zadała sobie pytanie.
I co ja robię tu?
Nikt jednak nie chciał się wypowiadać. I nadeszła ostatnia lekcja, lekcja wychowawcza z panią Małgorzatą Róźniak. Gdy wychowawczyni weszła do klasy, wstaliśmy i udaliśmy się w jej kierunku. Położyliśmy na jej biurku karteczki z usprawiedliwieniami. Pani widząc to, schwyciła się za głowę i krzyknęła. Patrzyliśmy jeden na drugiego i wróciliśmy do ławek. No cóż, po ciężkich trudach nadszedł ostatni dzień w naszej szkole. Po załatwieniu wszystkich spraw wychodząc dumnie zawołaliśmy. Po zdaniu wszystkich egzaminów głośno zaśpiewamy. I tak oto minęła nauka w Państwowych Szkołach Budownictwa, Technikum numer pięć w Gdańsku.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest Koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.